No to dobra i właśnie co ja tam pokazałem w poprzednim odcinku, to ja nie pamiętam, ale może wy pamiętacie, ale dobra, no to dobra, no to chuj z tym, idę zrobić to co mam, czyli pokazać wam co robią kraje na ziemi przed pierwszą wojną światową. Okej, no to jak ja wam zaraz pokażę to co mam, okej, no to ja wam zaraz to pokażę to co mam zrobić, co nie, no to tyle na razie w temacie, już wam zaraz pokażę co trzeba, okej, no to jak, no to wam zaraz pokażę te kraje, okej, no to dobra, no to tyle w temacie, okej, to już wam to kurwa pokazuję, okej, no to koniec gadania, już wam pokazuję, okej.
No to dobra, Łotwa i Estonia, macie pomysła, jak mamy zawalczyć o naszą niepodległość, czy nie? No mi kurwa powiedzcie, okej, no to jak zrobimy to czy nie? No mi kurwa powiedzcie, okej, no to jak idziemy zawalczyć o naszą niepodległość, czy nie? No mi kurwa powiedzcie, okej, no to jak ma ktoś jeszcze pomysła na naszą niepodległość, czy nie? No mi kurwa powiedzcie, ma ktoś pomysła na nasze zrywy niepodległościowe, czy nie? No niech ktoś mi z was to kurwa powie, okej, no to jak powiedzcie tak lub nie, okej.
No to dobra Litwa, ja też nie mam pomysła na nasze zrywy niepodległościowe, ale mam pomysła, kto to może zrobić, tylko nie wiem, czy nam się uda, co nie Litwa?
Ale mam pomysła, Litwa, musimy iść zrobić to, co trzeba, ale dobra, mam pomysła, kto w tym może nam pomóc, a mianowicie pamięta ktoś Polskę, czyli tego kolesia, co kiedyś nami rządził, co nie pamięta go ktoś, czy nie, no niech ktoś mi powie, pamięta ktoś o Polsce, czy nie, no niech mi powie, no to dobra, może go chodźmy zawołać, bo on śpi chyba więcej niż od trzech dni, co nie, no to tyle w temacie.
No to dobra moi koledzy, to ja Estonia dzisiaj chcę wam powiedzieć, że mam pomysła co zrobimy. Najpierw musimy się rozwiązać, a potem iść spytam Polskę, czy nam pomoże nam w wojnie o niepodległość, czy nie. Okej, no to jak no to chodźmy iść po Polskę. Okej, no to dobra, no to tyle w temacie, okej, ale dobra, no to dobra, no to tyle w temacie, chodźmy iść poszukać Polski, niech on nam pomoże w wojnie o niepodległość, co nie, no to jak on nam w tym pomoże, czy nie, no niech nam to powiedz Litwa i Łotwa, bo ja muszę mieć niepodległość, okej, powiedzcie tak czy nie, no to dobra, to idziemy szukać Polski.
No to jak no to właśnie tak Litwa, Łotwa i Estonia poszli szukać Polski, który by im pomógł w walce o niepodległość, co nie, no to dobra, no to tyle w temacie, okej, no to jak no to tyle w temacie, idę już wam pokazać, co robi w tym samym czasie Polska, co nie, no to jak no to dobra, ja wam tam zaraz pokażę Polskę, co nie, okej, no to jak idziemy to zrobić, czy nie, no nam kurwa powiedzcie, okej, już wam ja wam tam kurwa pokazuję Polskę, co robi no ten no nasz kraj w naszym języku, w języku, w którym tworzę ten Dosłownie gówniany film, co nie? No to jak, no to dobra, tyle teraz w temacie, co nie? To już czas na pokazywanie Polski, okej, no to już już to pokazuję, okej. No to dobra moi kochani, nie wiem co ja tutaj robię i o co chodzi, ale ja mam teraz no tam no teraz no pewnego pomysła, jak zdobyć niepodległość od Rosji w przypadku wasa mnie jeszcze od Niemiec i Austro-Węgier, co nie? No to dobra, plan jest taki, musimy stworzyć ogólnokrajową ewolucję, ale nie rewolucję, tylko wojnę, co nie? No więc my musimy iść wywołać wojnę, co nie? No to jeśli Niemiec z Austriakiem stanie przeciwko Ruskowi, to wtedy byśmy mogli iść osiągnąć niepodległość, co nie? Tylko wtedy powinien ktoś stać nad nami w górze, a mianowicie mam pomysł, kto to będzie musiał zrobić, a mianowicie zrobi to Ameryka, bo jemu można zaufać, i jeszcze Anglii i Francji, oni trzej nam mogą pomóc w odzyskaniu niepodległości. No to co sądzicie o moim planie, dobry jest czy nie?
No to dobra panie Polska, ja tam się z panem zgadzam, no to niech ten pomysł kiedyś pójdzie w życie, co nie? No to niech ten nasz pomysł ma być u nas wejść w życie, co nie? No to dobra, no to jak ja tam idę, to z wami zrobić, co nie, bo niepodległość to jest rzecz najważniejsza, co nie, ale dobra, no to ten, no no to tyle teraz w temacie, ja tam idę to spełnić z tobą, okej Polska, tak to niech tak będzie, okej.
No to dobra, no to jak, no to ja się zgadzam z Litwą, musimy iść wywołać tą no wojnę, okej, no to dobra, no to ten, no no to na razie ten, no to tyle w temacie, co nie, no to tyle na razie w temacie, chodźmy już tam, no to zrobić to co mamy, okej, no to jak, no to już tam chodźmy obmyślić plan, okej, no to tyle w temacie, już chodźmy to zrobić, okej, no to okej.
No to dobra panie Polska, musimy spełnić pana zadanie, co nie? No to my musimy już je tutaj no to je spełnić, co nie? No to dobra, no to jaka to tak niech będzie, co nie? No to tyle niech będzie, co nie? Ale dobra, no to niech no to ten no na razie tyle niech to będzie, no to chodźmy zrobić to co mamy, czyli troszeczkę powalczyć o niepodległość, okej, no to tyle w temacie, już chodźmy to zrobić, okej, no to okej.
No to dobra i właśnie tak Polska poszedł obmyślić plan na odzyskanie niepodległości, co nie? No to właśnie tak to było, co nie? I właśnie tak Polska obmyślił plan wygrania wojny o niepodległość razem z Litwą, Łotwą i Estonią, co nie? No to właśnie tak to było, co nie? No to tyle w temacie, ja już idę tam no to zakończyć ten no odcinek, okej, no to tyle na razie w temacie, ja już zakończam ten odcinek, no to niech będzie ten no to tyle w temacie, okej, no to już już zakończam ten odcinek, no to okej.